Siema wszystkim. Dzisiaj takie nietypowe zlecenie. Zadzwonił do mnie kolega, że jego znajomy zgubił obrączkę ślubną w Tyńcu pod Krakowem. Gdzieś tam na kajakach pływali, po prostu gdzieś mu wypadła zaraz przy brzegu. No i właśnie jestem w trasie. Może mi się uda to znaleźć, zobaczymy. Także widzimy się na miejscu.
Nie wiem, kurwa, ta bułka. Taka, słowa.
Taka nie zaciekła, nie?
Nie. Ten kawałek, kurwa, skończony bułki w bułki. Tak, kurwa, rysą pogardą.
No, robili renowację, nie?
No to byś miał taki wstępu, nie wiem.
Tutaj?
Tutaj po prawej, no.
Zaraz, to zaraz przy brzegu było?
No tak, dwa, trzy kroki. Gdzieś tam.
Tam dalej, nie? Czekaj. Zobaczymy, czy jest sygnał w ogóle. Czekaj. Tutaj?
Tam gdzieś, no.
Czekaj, daj si, daj si to, coś tu jest.
To który dźwięk?
Nie, on dyskryminuje. Czekaj.
Mi się wydaje, że mm, bardziej w lewo. Bardziej w lewo.
Czekaj już. Czekaj, ja z tego...
Tak, gdzieś chyba tutaj.
Tu?
No, o tutaj, tu gdzieś mniej więcej tu.
Tak. Tutaj jest sygnał ładny. O tu. Idealny na obrączkę. Jest.
Ja pierd...
Ja pierdolę.
Czekaj, czekaj, zrób to jeszcze raz, ja to muszę nagrać.
Kurwa, jest!
Będzie miał kamerki.
Nie.
Ja pierdolę. Nagraliście to?
On nagrywał.
Jest nagranie.
Kurwa mać.
No ale jak chcesz to zrobić, tego to ci mogę ten, nie? Pokaż, jest grawer ładny?
Tak, oczywiście, że jest.
A, ci...
Kasia, dziewiętnasty zero szósty.
Kasia, trzydziesty zero siódmy dwa tysiące dwa. Gratulacje.
dwa tysiące dwudziesty drugi.
Dziękuję. No teraz to było ile?
Ciężki miesiąc.
No, kurwa.
Miesiąc temu. Kurwa, no. Jest.
Czyli rozwód uratowany. Szyki, kurwa, no.
Ile się należy za to?
Nic.
Jak nic.
Nic, normalnie.
No to ja muszę, ja, ja ci muszę jakąś poważną flaszkę kupić, kurwa.
No, będzie okazja.
Bo inaczej nie, no przyjadę do ciebie normalnie z flaszeczką.
<laughs>
A jak wychodziłem z domu, ściągałem zegarek i myślę tak. Zostawię, a myślę, a kurde, no przecież kajakiem będziemy płynąć, będzie, nie?
Ty, która godzina? Może zdążymy, kurwa, na ten odebranie na nagród jeszcze?
Na, na grudnie? Jedziemy tam? No jedźmy tam, skoczymy do po drodze.
Może nam dadzą. osiemnasta, powinni, powinni dopływać teraz.
Zadzwoń do Mirka. Szybka akcja.
Tak myślałem, że tam jest, bo ładny sygnał czysty był.
Czysty sygnał.
No.
A wiesz, ja tak tam piszczy, kurwa, myślę, który piszczy, <laughs> który dźwięk, nie?
Bo są kapsle były, nie?
Aha. Każdy, ale to każdy ma inny, inny dźwięk?
Kapsle. Tak, kapsel ma taki, że po prostu nie jest czysty metal i mi odbijał tak jakby ze, ze żelazem łączony i po prostu widziałem, że jest przebijający sygnał, a złoto daje piękny sygnał, nie?
Aha. Aha.
To już jest norma.
W ten sposób, to już główka pracuje, nie?
No. Właśnie pytałem się, czy można zanurzyć, nie? Dotąd, a jak płyciutko jest, to jest spoko.
Aha, bo dotąd możesz zanurzyć, dokąd masz to, tak?
Tak, to nie mam ni niestety wodoodporne, a są wykrywacze, co mają, nie?
I dużo droższy jest taki?
Nie, nie jest dużo droższe.
A ile w ogóle taki wykrywacz kosztuje?
No ten z tysiąc pięćset kosztuje.
Mhm.
Znaczy więcej, bo ja go kupowałem używkę, nie?
Mhm.
Bo one się nie psują.
Też masz zamiar się gubić obrączkę?
<laughs> Kupię sobie w razie
Na zapas.
No, kur...
W.
Powinni w zestawie dawać z obrączkami.
No, ale nie, muszę ją kurwa pomniejszyć, patrz.
No.
Strasznie luźno. Widzisz? Mam, no to jest tyle luzu, że to jest, wiesz. No.
Dobrze mi się.
Troszeczkę kurwa i lipa.
No to dobra.
Dziękuję bardzo.
Nie ma sprawy.
Filmik wyślij. No dokładnie.
No, podlinkuję, ale to zretuszować wasze twarze, czy co?
Nie, po co?
Nalajcie, nie? No.
Tylko piwa, żeby nie było widać.
<laughs> Kur...
O jest bardzo szczęśliwy. Jak z tym grillem.
No i udało się. Naprawdę jestem zadowolony. A radość i emocje właściciela obrączki normalnie bezcenne. Także bardzo się cieszę, że, że zguba trafiła do rąk właściciela, no i pamiątka zachowana jest. Okej, to by było na tyle. Dzięki wszystkim za oglądanie, no i oby więcej takich było poszukiwań fajnych. Trzymajcie się.